Zaczniemy od znaku jaz w bliskiej odległości. Ten znak informuje nas, że w pobliżu znajduje się jaz, czyli budowla piętrząca wodę, bardzo niebezpieczna dla jednostek pływających.
Czyli w praktyce, po zobaczeniu tego znaku zachowujemy szczególną ostrożność. Trzymamy odpowiedni dystans i ściśle stosujemy się do oznakowania toru wodnego oraz ewentualnych stref zakazu ruchu. Kolejny znak prom na uwięzi.
Ten znak wskazuje, że w danym miejscu pracuje prom poruszający się po linie, na uwięzi.
Dlatego należy utrzymywać bezpieczną odległość, nie przecinać toru promu przed dziobem ani nie wpływać w pobliże liny, która może znajdować się pod wodą.
Następny znak dotyczy promu przemieszczającego się swobodnie.
Oznacza to, że prom nie jest prowadzony po stałej linie, może manewrować w większym obszarze.
Dlatego trzeba obserwować jego ruchy, utrzymywać odpowiedni dystans i tak planować tor swojego statku, aby nie wchodzić z nim na kolizyjny kurs.
Teraz znak zezwolenie na postój.
Ten znak informuje, że w wyznaczonym miejscu dozwolony jest postój jednostek zarówno na kotwicy, jak i na cumach przy brzegu.
Pamiętajmy jednak, że postój nie może utrudniać żeglugi innym jednostkom ani zasłaniać znaków nawigacyjnych.
Ten znak wygląda podobnie, ale zawiera liczbę w metrach.
Informuję, że postój jest dozwolony na akwenie o szerokości podanej na znaku, licząc od miejsca ustawienia znaku.
W praktyce, planując postój, musimy mieścić się w tym pasie wody, nie przekraczając wskazanej szerokości.
Kolejny znak dotyczy postoju burta przy burcie.
Oznacza on, że w danym miejscu wolno jednostkom stać burta przy burcie, ale maksymalna liczba jednostek jest podana na znaku.
Musimy tego przestrzegać, aby nie przeciążać akwenu i nie blokować toru wodnego.
Bardzo istotny znak. Koniec obowiązywania zakazu, nakazu albo ograniczenia.
Informuje on, że od tego miejsca przestaje obowiązywać wcześniejszy zakaz, nakaz albo ograniczenie, na przykład prędkości, rodzaju ruchu.
To nie oznacza braku zasad. Nadal obowiązują ogólne przepisy żeglugowe i zdrowy rozsądek.
Następny znak. Zezwolenie na postój na kotwicy i wleczenie kotwicy, łańcucha lub liny.
Wskazuje on, że na tym akwenie wolno nie tylko stać na kotwicy, ale też wlec kotwicę, łańcuch lub linę, na przykład przy niektórych pracach manewrowych.
Mimo zezwolenia trzeba uważać, aby nie stwarzać zagrożenia dla innych jednostek i infrastruktury wodnej.
Znak zezwolenie na cumowanie do brzegu jest jednoznaczny.
Oznacza, że w wyznaczonym miejscu wolno bezpośrednio cumować do brzegu, jeśli oczywiście pozwalają na to warunki lokalne, głębokość, umocnienie brzegu.
Cumując, trzeba zadbać o bezpieczeństwo jednostki, pasażerów oraz innych użytkowników brzegu.
Kolejny znak wskazuje miejsce do zawracania.
Informuje on, że właśnie tu przewidziano akwen do wykonywania manewru zawracania.
W praktyce jest to miejsce odpowiedniej szerokości i głębokości, gdzie można bezpiecznie zmieniać kierunek ruchu.
Następny znak – skrzyżowanie z drogą boczną.
Oznacza, że w tym miejscu nasza droga wodna krzyżuje się z inną drogą wodną, która ma status bocznej.
W takich miejscach trzeba szczególnie uważać, obserwować sytuację na wodzie i stosować zasady pierwszeństwa określone w przepisach.
A ten znak informuje o połączeniu z boczną drogą wodną.
Czyli nie jest to bezpośrednie skrzyżowanie, lecz miejsce, gdzie droga boczna dołącza do naszej drogi wodnej.
Również tu obowiązuje zwiększona uwaga. Mogą z tej drogi włączać się do ruchu inne jednostki.
Kolejny znak – zezwolenie na ruch statków żaglowych.
Informuje, że na danym akwenie ruch statków żaglowych jest dozwolony i przewidziany.
Dla jednostek o napędzie mechanicznym oznacza to konieczność brania pod uwagę specyfiki ruchu jednostek żaglowych i stosowania zasad pierwszeństwa.
Następnie znak dopuszczający ruch małych statków do uprawiania sportu lub rekreacji z dużą prędkością.
Oznacza to, że na tym akwenie dozwolona jest żegluga z większymi prędkościami, ale tylko dla wybranych kategorii małych statków sportowo-rekreacyjnych.
Mimo zezwolenia nadal obowiązują zasady bezpieczeństwa, zwłaszcza w relacji do kąpiących się i wolniejszych jednostek.
Znak zezwolenie na ruch statków o napędzie mechanicznych dopuszcza obecność jednostek z silnikiem.
Czyli akwen nie jest zarezerwowany wyłącznie dla jednostek beznapędowych. Można korzystać z napędu mechanicznego, zachowując wszystkie normy dotyczące prędkości, fali i bezpieczeństwa. Ostatni z wymienionych znaków. Zezwolenie na ruch skuterów wodnych.
Ten znak precyzyjnie wskazuje, że na danym obszarze dozwolony jest ruch skuterów wodnych.
Osoby pływające skuterami muszą jednak spełniać wymagania dotyczące uprawnień, wyposażenia i prędkości, a także zachować odpowiednią odległość od innych jednostek i brzegu.
Jak widać, znaki wskazania na wodzie nie są przypadkowe. Każdy z nich precyzyjnie określa, co wolno, gdzie wolno i w jaki sposób prowadzić jednostkę.
Ich znajomość to nie tylko wymóg egzaminacyjny, ale przede wszystkim warunek bezpiecznej i odpowiedzialnej żeglugi. Zapraszam do nas na kursy w w w kropka nawode kropka e u.